Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Ten dzisiejszy będzie formą, no można tak powiedzieć, świadectwa, aczkolwiek sprawa dotyczy wielu ludzi, a dlatego poruszam ten problem, bo przyglądam się różnego rodzaju osobom, słucham później ich wynurzeń. Ja widzę, że mówiąc tak kolokwialnie, ci ludzie nie potrafią łączyć kropek. Oni nie rozumieją, dlaczego ponoszą pewne konsekwencje, właściwie nawet nie rozumieją, że to są konsekwencje. Oni nie rozumieją, dlaczego pewne rzeczy dzieją się u nich właśnie tak, jak się dzieją, czyli obiektywnie rzecz biorąc źle, ale nie potrafią zrozumieć dlaczego. No to posłuchajcie. Najpierw to krótkie świadectwo. trzydzieści pięć lat służę mojemu Bogu jako pastor. Wcześniej kilka lat służyłem jako jeden z liderów dużej wspólnoty Odnowy w Duchu Świętym, katolickiej wspólnoty. No, troszeczkę się naoglądałem, troszeczkę się nasłuchałem. O jednej sprawie będę dzisiaj mówił. I muszę powiedzieć, że w tej sprawie, o której chcę powiedzieć, naprawdę e, mam szeroki materiał porównawczy. Otóż zauważyłem i po dziś dzień zauważam, jak ludzie uważający się za wierzących okradają siebie z Bożego błogosławieństwa. Posłuchajcie. Jeżeli to jest prawda, co przeczytam, no to to, co ci ludzie robią, to jest straszne. Otóż w liście do Efezjan, pierwszy rozdział, trzeci werset, czwarty powiedzmy. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który nas ubłogosławił w Chrystusie wszelkim duchowym błogosławieństwem niebios. Takie dosłowne tłumaczenie mówi, że zanurzył nas w Chrystusie we wszelkim duchowym błogosławieństwie niebios. W nim wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed Jego obliczem. I nie trudno zauważyć, że ten tekst z jednej strony mówi nam o tym, że coś dokonało się tylko i wyłącznie z woli naszego Boga, ale ten tekst również mówi o tym, że my jesteśmy wybrani i przeznaczeni do świętego życia. No i tutaj już mamy pewien problem. Dlatego, że wiele tekstów biblijnych, szczególnie Nowego Testamentu, wskazuje na to, że świętość oczywiście jest darem, słowo agios, oddzielony, rozumiemy jako święty, ale jest też pewnym zadaniem wynikającym z tego wybrania, a nie funkcjonującym po to, żebyśmy byli wybrani. Wybranie już się dokonało. Oddzielenie dla Boga dokonało się. Jesteś święty i co dalej? No i właśnie, co dalej? I Przykro mi to powiedzieć, ale większość chrześcijan, oni nawet nie rozumieją tego, co w tej chwili powiedziałem. Wybaczcie, ale to jest prawda. Ale gdyby rozumieli, to by w tym miejscu skończyli. Mamy to, koniec. Teraz żyjemy sobie tak, jak byśmy chcieli. I teraz posłuchajcie. I teraz mamy poważny problem. Przypomnę, znana historia. Bóg wyprowadza Izraelitów z Egiptu. Tak, tak, to nie jest legenda, chociaż Kościół katolicki uważa, że to jest legenda. To nie jest legenda, to jest prawda. Prawda, która jest udokumentowana również archeologicznie. No ale cóż, jak ktoś nie chce wierzyć Słowu Bożemu, to nie chce i co mu zrobisz? Co się stało z, z Żydami, którzy wyszli z Egiptu? No, wszyscy wyszli. Tam nawet zwierzęta nie pozostały, które należały oczywiście do Żydów. Wszyscy wyszli. Uwaga! Ilu weszło do ziemi obiecanej? No wiecie, że tylko dwójka. Jozue i Kaleb. A wyszło według różnych ocen no, około dwóch, trzech, może i pięciu milionów. Tego nikt nie wie, ale mniej więcej na tyle ocenia się tę populację. No a co z resztą? Wrócili do Egiptu. No nie wrócili, nikt nie wrócił do Egiptu. Ani jeden. To co się z nimi stało? No mówiąc najprościej, umarli po drodze. Buntując się przeciwko Bogu, wypowiadając słowa, które były głupie, złośliwe, plotkując, obmawiając, narzekając i tak dalej, i tak dalej. Przypominam tę historię, aby uświadomić nam, że dzisiaj dokładnie większość, podkreślam to słowo, większość chrześcijan właśnie tak żyje. Zakładam, że wielu z nich jest zbawionych, no ale tak jak mówi Słowo Boże, mamy chodzić w świętości. Mamy jako zanurzeni we wszelkim duchowym błogosławieństwie cieszyć się z tym, konsumować to, radować się tym, zwyciężać w życiu. A jak jest? O Panie, znowu wszystko pod górkę. Nic mi się nie udaje, nie chce mi się dzisiaj iść na nabożeństwo. A dobra, muszę, bo mam dzisiaj grać, mam śpiewać, ale nie przyjdę później przez dwa tygodnie, będę miał wolne. I to słyszymy w kółko. Nieustannie. Co ci ludzie robią? Oni okradają sami siebie z Bożego błogosławieństwa. Bóg chce im błogosławić. A oni mówią, nie, my nie chcemy. My sobie będziemy żyć, jak nam się podoba, żeby być zadowolonymi. A są zadowoleni? No nie są zadowoleni, no właśnie. A dlaczego nie są zadowoleni? No bo już nie wracają do starego życia, nie da się. Tak, nie da się. A nowego nie bardzo umieją. I tak siedzą jak te dziady na pustyni, I tak nadają. A ten zły, a tamten taki, a ten ekumenista, a tamten z koloratką, a jeszcze tamten głupotę opowiada o pochwyceniu, a jeszcze tamten jak będzie tak opowiadał, to pójdzie do piekła. I tak plują na siebie nawzajem. Słuchajcie, siedźcie sobie w tym bagienku ile chcecie. Ale nie wciągajcie ludzi tego bagienka waszego, bo to nie jest życie, które Bóg mi obiecał, tobie obiecał, wszystkim swoim wierzącym obiecał. On obiecał wszelkie duchowe błogosławieństwo nieba. Co za tym się kryje? No, jest napisane, że to duchowe błogosławieństwo nieba ma służyć temu, żebyśmy byli święci i nienaganni. No skoro mamy być święci i nienaganni, no to na pewno nie obiecał nam, że będziemy chodzić w jakimś związaniu, że będziemy ciągle narzekać, że będziemy patrzyli na ludzi i ludzie będą nas budowali albo nie będą budowali. Nie, on tego nie obiecał. List do Kolosan, trzeci rozdział, pierwszy werset. Patrz w górę, tam gdzie siedzi Chrystus. Owszem, powinniśmy być zachętą dla innych ludzi. No ale jeśli nie jesteśmy, no to przykro. To coś dzieje się niewłaściwego z naszym życiem i raczej jest zachęta do pokuty w tym momencie, ale kto to będzie pokutował? Ja nie przewiduję tego w swoim scenariuszu. Pewnie nadal siebie okradaj z Bożego błogosławieństwa. I wiesz, wiecie, później słyszę, no ja nie mogę tak mówić kazań raz w miesiącu, bo ja się nie przygotuję. Brawo! Ja nie mogę tak przychodzić na każde nabożeństwo i grać czy śpiewać, no bo to ja nie mam, nie mam weny, no. Brawo! Ja nie mogę tego, ja nie mogę tamtego, jeszcze czegoś nie mogę, w ogóle to ja nic nie mogę, bo, no bo życie jest takie, jakie jest i ono mnie przygniata i ja nie jestem w stanie sobie poradzić, w ogóle to jest beznadziejne, dajcie wy mi święty spokój. Brawo! I ci ludzie nie potrafią łączyć kropek. Oni nie rozumieją, że właśnie dlatego, że nie chodzą w tym błogosławieństwie Bożym, nie są w nim zanurzeni, nie cieszą się tym, co Bóg im dał, no to mają, przepraszam za, za określenie, przerąbane. I tak będą mieli do końca swojego życia. I nawet tak jak w przypadku Jozuego i Kaleba, jak przyniosą najwspanialsze owoce, pokażą cuda, to ludzie powiedzą, nie, to nie dla mnie. No nie, no jak no. Czy ty wiesz, że na najbliższym nabożeństwie Będzie zaproszonych ponad sto ludzi i oni są chętni, żeby z nimi rozmawiać. No nie, no ja nie mam czasu. A kto te kotlety usmaży na czas? Ja nie mam czasu, ja do Nibylandii jadę ze swoimi dziećmi. Nie pomyliłem się z tą Nibylandią. Do Nibylandii jadę z tym swoimi dziećmi, one muszą się trochę rozerwać. No bo wiecie, trzy godziny na nabożeństwie no to jest obciążenie. Ludzie, wy jesteście chorzy. Na umyśle, na duchu, na sercu, na ciele i wcale mi was nie żal. Ani trochę. Tak sobie narzekajcie, tak sobie opowiadajcie, tak się pocieszajcie i tak sobie umierajcie. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.